Nie zapomnę nocy chłodu na przykład. I na sen braku miejscówki, a ty? Nie zapomnę nocy chłodu i na sen braku miejscówki. To, że żyję dzięki Bogu. Pożegnałem potańcówki i wróg wódki i menelstwa, upodlenia wszelkiej maści. Ci się nie ruszyli z miejsca, ja się wdrapałem z przepaści. Chcę mieć w garści życie w pełni, bo już za wiele lat w plecy. Tak jak dziś mamy październik, na wolności w mej fortecy. Zapisuję to jak dziennik, tej muzyki nigdy przesyt. Nie istnieje jej zamiennik, głos ulicy nie dla hecy. Mercedesy to nie ja, chyba że taka taryfa. Niewidoczny w świetle dnia, robię swoje, gra muzyka. Proszę Boga, niechaj trwa, ten raj to nie Teneryfa. Zdrowie oraz wolność ma, spokój, co daje oddychać. Można zdychać sobie co dzień, się poprawi po literku. Kąpią się w trującej wodzie, śpią bez prądu i po ciemku. Patrz na siebie, by na przodzie nie śpi czujność życia zgiełku. Rap ulicy, czasu złodziej, prawda zatopiona w dźwięku. Od lat, a jak?